Witam serdecznie. W tym filmie dokonamy krótkiej prezentacji wdmuchiwarki F T T H dwa zero od HyperVector. Od strony frontowej mamy czujnik mm, temperatury oraz wilgotności powietrza. Od góry mamy panel H M I, którym sterujemy całym urządzeniem, oraz głowicę, y, na której odbywa się cały proces y, wdmuchiwania powietrza. Od strony prawej mamy bez-, grzybek bezpieczeństwa, e, złącze U S B do pobierania raportów oraz potencjometr, którym sterujemy prędkością. Jest to zdecydowanie wygodniejsze rozwiązanie. E, oczywiście rączka sprężynująca do wygodnego prze-, przekładania urządzenia. E, od strony natomiast lewej mamy pokrętło, e, dociskowe, rączka sprężynująca oraz króciec, e, przyłącza powietrza. Z tyłu z kolei mamy wylot powietrza oraz tabliczkę znamionową. Wdmuchiwarkę HyperVector F T T H dwa zero wyposażyli-, wyposażyliśmy w system szybko, mm, mocujących dźwigni. Wystarczy włożyć element, zablokować. Włożyć element, zablokować. Włożyć element, zablokować. Dźwignie, y, to są mimośrodowe, które mają dodatkowo wbudowane zabezpieczenie, a więc kiedy, y, mamy podnoszone ciśnienie, nie ma możliwości awaryjnego, przypadkowego otworzenia, otworzenia, otworzenia mechanizmu. Żeby mechanizm mógł zostać otwarty, musimy początkowo podnieść zabezpieczenie i dopiero wtedy możemy odblokować.